Tańczy cały klub, tańczy cała sala.
Tańczy moje crew i cała Warszawa.
Mordo, nie znam nut, więc nie będę kłamał.
Ona zapomniała słów, bo się najebała.
Teraz śpiewa tylko U
Lala,
U
lala,
U
lala,
U
lala.
Tańczę shoot jak BlocBoy J B. W moim składzie wszyscy trendy. Bujasz się do bitu, baby. My nie jesteśmy święci. Jesteśmy w klubie, tu się coś kroi. Dla nas poproszę dziesięć aperoli.
Tak dużo?
Dla kolegi czystą bez coli.
Ale twardziel.
After kręcimy na żoli.
Żoli Boż boli, choć wynajmu drogi koszt boli. Pracocholik, mogę sobie pozwolić, bo zarywam noc. W klub zamieniam dom, homie, a psy chcą się dobić. Do nogi, fuck the police.
Patera. Ziomka to chyba zabiera, połówka na blat, dobra impreza. Bawię się ja, bawi się Ewa, Paula, Ola, Ania, Ela. Grubo jest jak na wesela. Zaraz duża scena.
Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel the paradise before my world implodes. And tonight had something wonderful. My bad habits lead to late nights and alone conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space? And I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two. It's true, it's true. My bad habits lead to you. Ooh, my bad habits lead to you. Ooh, my bad habits lead to you. Every pure intention ends when the good times start. Falling over everything to reach the first time.
Dobra, dobra, dobra. Zróbmy tak, że będzie od razu O M.
Patera. Ziomka to chyba zabiera połówka na blat, dobra impreza, bawię się ja, bawię się Ewa, Paula, Ola, Ania, Ela, grubo jest
Dobra. Przepraszam za syf, który widzi. Nie, nie widzicie, dobra, <laughs> nieważne. Mm. Jeszcze tylko donate tutaj muszę dać. Kubik nieprzygotowany, przepraszam za to, przepraszam. Już wam daję ranking wiadomości. To będzie tu powiadomienia wiadomości, dobra. Skopiuj. Ja to muszę wkleić tu. Przeglądarka. Okej. Dobra.
Patera.
Są tej
Ziomka to chyba zabiera połówka na blat, dobra impreza, bawię się ja, bawię się Ewa, Patera. Ziomka to
Dobra, i donate powinny działać. Sprawdźmy to.
Patera.
Czemu donate nie działają?
Ziomka to chyba zabiera połówka na blat, dobra impreza, bawię się ja, bawię się Ewa, Patera.
O.
Ziomka to chyba zabiera.
Słuchasz testowego komunikatu głosowego.
Dobra, działają.
Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość.
Ome kropka T V. Polecimy od razu z Ome. Widzowie. Żeby po prostu tak nie przedłużać. Bo wiem, że wy chcecie dymy. Wiem, że każdy tutaj przyjdzie zobaczyć dymy. No, żeby posiedzieć to chyba nie. Wiem, że wam się nudzi w te wakacje. Siema Orbi. Ale postaram wam się to jakoś wynagrodzić, czy nie było odcinków. Także zrobiłem wspólne pożegnanie wakacji. Dobra. Jeszcze tylko cenzurkę szybką. Oho, komputer. Komp, halo, o, działa, dobra. Co by tu dać sobie za cenzurkę? Hmm, pomyślmy. Hmm.
Może to... To będzie lepsze. Chyba. O! Może być. Stara, ale jara. Dobra. I jeszcze muszę tylko to zbindować i będzie git. Pod kontrolą chyba. Czemu się to tak wszystko tnie dzisiaj? Dziękuję, że mi pozwoliłeś zbindować. Dobra. Obraz trzy, Ome T V. Obraz trzy. Pokaż, ukryj. Zastosuj. OK. Powinno działać. Boże, przeglądarkę mi ukryj. <laughs> Nie chce mi się. <coughs> Hej, Bandel, co tam słychać? Bardzo dobrze. Czekajcie, bo mi to wszystko... Nie, znowu mi się O B S zawiesił. Problemy techniczne. Widzowie. Jak zaraz O B S mi się nie naprawi serio, nie zrobię tego live'a. A komu się ma tak zacinać? No.
Siemano. Wróciłem.
Spoko, mi się O B S co chwilę zacina.
Halo, Kubik? Kubik.
No ja jestem!
Mm, głuchy jesteś?
Jestem, tylko mi O B S co chwilę zacina.
Nie. Kubik.
Kurwo jebana. Jestem!
Okej, okej.
Piąty raz ci mówię, Jezu!
Tobinka.
A czemu się to tnie?
Co ci pozwoliłem, co zbindowałeś? Co?
Czekaj, włączę pętlę.
Jakby co, nie słychać ciebie teraz. Przerywa cię.
A teraz? Kurwa, internet z Biedronki.
Teraz.
No, lepszego sobie nie mogę, kurwa, pozwolić.
O, już masz streama, chłopie. Już masz streama.
No, co ty nie powiesz? Dobra. Wiem, że to jest, jest zrobione ładnie. Ale żeby było, widzowie, chociaż żeby była ta jakaś cenzura.
No chłopie, weź mów, że masz streama, bo ja tak wchodzę i ten.
Witam cię, specjalista. Zacina mnie strasznie, nie? No, wiedziałem. To jest zły pomysł grać na Discordzie. Jebane. Szatańsko. Z internetem. Walony na dziurę. Ja pier... Dobra.
This ain't build a bitch. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are brown or blue, this ain't build a bitch. I'm filled with flaws and attitudes. So if you need perfect, I'm not built for you. Bob the Builder broke my heart. Told me I need fixing. Said that I'm just nuts and bolts. Lot of parts were missing. Curvy like a cursive font. Virgin and a vixen. That's the kind of girl he wants. But he forgot. This ain't build a bitch. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are brown or blue, this ain't build a bitch. I'm filled with flaws and attitudes.
O, będzie git. Lecimy. Jakie plany na live? Eee... Nie wiem, spontan. Hej. O, cześć.
For the Barbie, they don't look like Ken at all.
Zrobię Harry Potter. Czekajcie. On jakoś tak miał. Dobra. Jeśli raz jedna osoba mnie skipnie, to ja nie wytrzymam. Tu mam rękę. Teraz ja skipnąłem. Dobra, mam pomysł. Ale będziecie się śmiali. Żeby to zadziałało. No nie, nie zadziała mi to.
Patera, ziomka to chyba zabiera. Połówka na blat, dobra impreza. Ja, bawi się Ewa, Paula, Ola, Ania, Ela. Grubo jest jak na wesela. Zaraz duża scena. Patera, ziomka to chyba zabiera. Połówka na blat, dobra impreza. Bawi się ja, bawi się Ewa, Paula, Ola, Ania, Ela. Grubo jest jak na wesela. Zaraz duża scena. Patera, ziomka to chyba zabiera. Połówka na blat, dobra impreza. Bawi się ja, bawi się Ewa, Paula, Ola, Ania, Ela. Grubo jest jak na wesela. Zaraz duża scena.
Ja pier... Nie! Delfin! Dziękuję. Dziękuję za serduszko. Serce mi bije. Bo ja sobie miałem ze dwóch, rozmawiałem, a tu nagle takie coś. Powtórzę twojego donata, żeby każdy tylko słyszał. Dziękuję jeszcze raz. Uff. Dziękuję. Dziękuję. Delfin, dziękuję. Dziękuję.
Patera, ziomka to chyba zabiera, połówka na blat, dobra impreza.
Dobra, zrobimy tak. A na Omę usunę stąd.
Patera, ziomka to chyba zabiera, połówka na blat, dobra impreza.
Dobra, tą scenę Omę sobie usunę.
Pa patera, ziomka to chyba zabiera, połówka na blat, dobra impreza. Bawi się ja, bawi się Ewa, Paula.
Dziękuję, Delfin, jeszcze raz za takiego potężnego donata. Jak się wystraszyłem. Nawet nie wiecie, widzowie. Dziękuję jeszcze raz. Za takiego donata. Mhm. O, dobra. Jeszcze tylko... A, było słychać muzykę. Dobra. Och, Kubik, och, specjalista. <clears throat> Nie chce mi się serio, ale zrobię dla was tego live'a. Ladży mi, nie wiem, czy mnie nawet słyszycie dobrze, ale... Nawet niech ladży tego streama. Ale żeby było słychać. Wtedy jest progres. A, cofnął chyba. Nie, jednak nie. Dobra, nieważne, przepraszam. Według daty płatności. No Xenowskiego mi pokazuje. Czemu to mi Xenowskiego pokazuje?
Bomba! Kasa za coś, co zrobiłbym za friko.
O, dobra.
Szajmowski. jeden złoty. Wstawaj i do roboty, czekamy na ciebie.
Nie, delfin, delfin, delfin. Nie, nie.
Bomba! Kasa za coś, co zrobiłbym za friko.
Delfinek mniej niż trzy. jeden złoty. Potężne dwa złote.
Dziękuję za dwa złote. Co się dzieje? Delfiny, jak ty masz teraz trzy złote, to jesteś piąty w, to, w top donatorach chyba. Jak mi się zdaje. Piąty, chyba piąty. Nie, jednak nie. Rolniczy team wysłał więcej. dziewięć ziko. Więc masz mniej. Więc to jest...
I weź tą pracę odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia. Hej, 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 hej.
Ksawery. pięćdziesiąt złotych. Na poprawę humoru.
Cześć. Nie no, myślałem, że was nabiorę. A tu jednak nie. Tylko Delfin, ja mam pytanie. Czemu mi, mi nie pokazuje dwóch złotych, których wysłałeś? A pokazuje mi tylko złotówkę. I ja się o to kłócę. Czemu mi nie pokazuje tych dwóch złotych? Ja się pytam. Jestem zły. Jestem wściekły. Ja się muszę napić. Ale i tak kończę tego streama, bo... Ty grubasku. O, dziękuję, specjalista. Ale i tak kończę tego streama, bo...
Patera, ziomka to chyba zabiera, połówka na blat, dobra impreza.
Bo, bo, bo... Bros, wyrabia.
Bawi się ja, bawi się Ewa, Paula, Ola, Ania, Ela, grubo jest jak